Szanowni Państwo, no to teraz jesteśmy w Parku Miejskim w Jaśle, gdzie nastąpi za chwileczkę dalsza część uroczystości, uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle, czyli będzie wręczenie, będzie złożenie kwiatów, przemówienia okolicznościowe, no i w parku przy Glorietce koncert, mini koncert patriotyczny. Także proszę Państwa, ludzi przybywa do Parku Miejskiego w Jaśle. Pogoda była deszczowa, ale jest pochmurna, ale jest ciepła, nie jest zimno. Proszę Państwa, ja się cieplej i tak ubrałem, żeby się nie przeziębić, bo będę mykał na dalszą część uroczystości w Jaśle w ramach Święta Niepodległości. Także orkiestra nam pięknie gra pieśni patriotyczne dla wszystkich mieszkańców Jasła i przybyłych na te wspaniałe uroczystości. Piękna jesień listopadowa, może pochmurna, deszczowa, deszczu nie ma, ale będzie można powiedzieć, że tegoroczne święta będą uważane za udane. Ja jeszcze chyba flagi nie dostałem. Można flagę? Także mamy również flagę, można nabyć. Także proszę Państwa, teraz dalsza część uroczystości w ramach uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości 2025 w Jaśle. No i za chwileczkę dalsza część uroczystości. Ludzi przybyło do Parku Miejskiego. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Pozdrawiam serdecznie. Biało-czerwony.
Dziś, w 107. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości, zgromadziliśmy się, aby oddać hołd wszystkim, którzy walczyli za wolność naszej ojczyzny. Teraz zapraszam do wspólnego odśpiewania Mazurka Dąbrowskiego.
Pododdziały, baczność!
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz.